W dniach trzeciego czwartego marca w Mikołajkach odbył się Europejski Kongres Samorządów.
Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać i porozmawiać. Temu właśnie służy ten kongres.
Nasi gestorzy bazy turystycznej, noclegowej, gastronomicznej potrafią na tyle przygotować Mikołajki, że możemy tak dużą ilość samorządowców, którzy do nas przyjeżdżają, przyjąć.
Teraz jest prawie trzy tysiące gości. To nasz sukces, to sukces województwa warmińsko-mazurskiego, które z nami tą konferencję przygotowywało, i sukces miasta Mikołajki, które również jest głównym partnerem tego wydarzenia.
W dziesiątej edycji wydarzenia wzięło udział przeszło dwa i pół tysiąca uczestników, którzy rozmawiali na przeszło dwustu pięćdziesięciu różnego rodzaju wydarzeniach. Były to panele dyskusyjne, były to warsztaty, były to bloki programowe. Wśród uczestników tych, tego dwudniowego spotkania byli między innymi kandydaci na prezydenta Polski, czyli Magdalena Biejat z ramienia Nowej Lewicy oraz Karol Nawrocki, popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Byliśmy też tutaj my, czyli redakcja portalu olsztyn kropka com kropka p l. Przeprowadziliśmy dziesiątki rozmów z samorządowcami, a również z politykami o zasięgu ogólnopolskim.
Możemy rozmawiać, dyskutować, spierać się, wymieniać poglądy, dzielić się doświadczeniami i to na tym nam przede wszystkim zależy.
Podejmujemy wyzwania, żeby jednak za pośrednictwem samorządu wiele rzeczy realizować. Nowa ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej to właśnie otworzenie się na samorząd.
Jeżeli samorząd miał pieniądze, inwestował w cyberbezpieczeństwo, to dzisiaj ma dobrą infrastrukturę, która go chroni. A jeżeli jest tak, że nie było inwestycji, nie ma zasobów, czasami nie ma pracowników, to oczywiście łatwiej jest adwersarzom pozyskać wiedzę, informacje, włamać się do systemu.
I my musimy dzisiaj doprowadzić do sytuacji, w której to lokalny rynek medialny nie będzie zaburzony, a zaburza je przecież prasa samorządowa, która jest nie dość, że finansowana przez budżety, można powiedzieć nieograniczone, bo to tylko burmistrz decyduje, ile wyda na te media, a po drugie także sprzedaje powierzchnię reklamową, czym konkuruje z rynkiem prywatnym.
Tak.
Nie powinniśmy absolutnie podwyższać wieku emerytalnego dzisiaj. To nie jest dobry kierunek.
Ale zrównanie oznaczałoby podniesienie kobietom, tak?
Albo obniżenie mężczyznom.
Emerytury kobiet są niższe co do zasady. Te pięć lat różnicy sprawia, że panie przez pięć lat krócej odkładają sobie ten kapitał.
No i przez pięć lat dłużej korzystają z tego niższego zgromadzonego kapitału.
Jeżeli chcemy zatrzymać e, społeczność lokalną i chcemy ją rozwijać, to jak najbardziej nie likwidujmy szkół, jak najbardziej inwestujmy w te szkoły. I przy okazji tutaj ministerstwo dzisiaj powiedziało, że będzie miało więcej planów, to znaczy zmienia tak prawo oświatowe, żeby więcej jednostek mogło w tych szkołach być, żeby było bardziej wykorzystany, żeby był budynek szkoły.
Akurat w oświacie to powinno być troska o to, żeby wszystkie dzieci miały równy start i żeby wszystkie szkoły były na dobrym poziomie. Czasami przeszkodą jest kwestia łączenia szkół.
Uważam, że rząd powinien skupić się na tym, żeby cała flanka wschodnia i północna została, przede wszystkim ona została wzmocniona. Miała centra zarządzania kryzysowego, miała schrony, e, miała wyćwiczone i samorządy, i siły obrony terytorialnej do współpracy.
Zapraszamy do sprawdzenia naszej relacji na łamach naszego portalu oraz w mediach społecznościowych oraz rzecz jasna na platformie YouTube.